Hej, witam Was serdecznie i dziś mam ochotę z Wami zorganizować swoją toaletkę. Pokażę Wam, jakie mam pudry, podkłady, korektory i fixery. Postanowiłam podzielić ten film na właśnie kilka części, bo jeden to by był zdecydowanie za długi. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba. Dajcie znać, czy coś właśnie powtarza się u Was, co jest u mnie. I zdaję sobie sprawę, że jest tego dużo, ale chcę powoli dążyć, żeby tego było coraz mniej. Już też kupuję coraz mniej właśnie kosmetyków do twarzy. Więcej kupuję jednak perfum i innych zapachów, bo to też dłużej może postać. Zapraszam Was więc do zorganizowania ze mną mojej toaletki na nowo. Jak widać, tutaj wszystko wyciągnęłam do kartonów, chociaż nie wszystko mieści się w kadrze. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Pokażę Wam, jakie mam kosmetyki. I też powiem Wam, że mam ich dość sporo, zdaję sobie z tego sprawę, ale właśnie chciałabym nagrać taki film za rok, pół roku, gdzie tych kosmetyków będzie zdecydowanie mniej. I moja toaletka to jest toaletka Malm, jest ona z Ikei, tylko jest ona tutaj wyklejona przeze mnie marmurową okleiną, ale szczerze Wam powiem, że nie zdecydowałabym się na nią jeszcze raz. Jest dla mnie trochę za wąska i też za niska. Ja lubię sobie na przykład nogę na nogę położyć, a przy tej toaletce się tak niestety w moim przypadku nie da. No i jest też wąska dosyć, tak średnio przyjemnie się przy niej maluje. Drugi raz bym się na nią nie zdecydowała. Tutaj zazwyczaj jeszcze wisi lustro, ale akurat na potrzeby tego filmiku je ściągnęłam, żeby nam nie przeszkadzało. Chociaż powiem Wam, że bardzo rzadko się tu przy nim maluję. Maluję się jak mam dużo czasu, chcę coś poeksperymentować. Jak jednak idę do pracy, to zazwyczaj maluję się szybko w łazience. Mam tutaj taki pojemnik, on jest też z Ikei i dwa takie pojemniki mieszczą mi się w tej szufladce wysuwanej w tej toaletce. No i też próbowałam je doczyścić jak mogłam. No tutaj na przykład jest niestety już kratką takie narysowane, już nie da się tego doczyścić. No trudno, dobrze, zaczynamy. Pokażę Wam moje kosmetyki i co będę w najbliższym czasie zużywać. Zaczynamy w pierwszym kartonie, tutaj mam w większości podkłady i korektory i właśnie od nich chcę zacząć. Zaczynamy, jako pierwszy mamy tu kosmetyk Eveline Cosmetics Wonder Match Skin Absolute Perfection i jest to odcień 10 Light Vanilla. I pokażę Wam może od razu odcień. Przepraszam Was od razu, moje paznokcie nie są w najlepszym stanie. Jak tylko moja płytka dojdzie do siebie, to wybiorę się właśnie je pomalować. I ten odcień Light Vanilla wygląda tak, ale od razu, skoro tu siedzę z Wami, to chcę Wam pokazać, mam tu jeszcze 05 Wonder Match i też Wam pokażę od razu odcień, żebyście mogli sobie ewentualnie porównać. I 05 Wonder Match wygląda tak, no dość spora różnica wydaje mi się. Mam też taki podkład z Eveline Wonder Match Lumi i to jest kolor 10 Vanilla Warm. I postaram się Wam pokazać, chociaż go już jak widać jest tu końcówka, już ledwo można coś stąd wygrzebać.
I jeśli da się zobaczyć, to właśnie tak wygląda ten kolor. Eveline mam jeszcze taki podkład i szczerze mówiąc go najrzadziej używam, jakoś najmniej mnie przekonuje i jest to kolor 01 Ivory. Od razu też Wam pokażę odcień. I ten jest taki już bardzo jasny. To jest ten kolor. I Wy tego nie widzicie, ale ja między seriami będę sobie te podkłady tutaj wycierać, myć. Ja bardzo lubię mieć czyste kosmetyki. Wiem, jak ostatnio był taki trend na TikToku, że ludzie pokazywali, jak ubrudzone mają te kosmetyki. Dla mnie to jest straszne. Ja uwielbiam mieć je czyste i staram się je, wiecie, jak najbardziej wyczyścić zawsze. Jeden z nowszych podkładów w mojej kolekcji jest to Bell Matte and Soft Makeup. Jest to odcień 01. Pokażę Wam oczywiście kolor. Jak widać, jeszcze go nie używałam. I tak wygląda jego kolor. Znów Bell i kupiłam to razem z tamtym podkładem, który pokazywałam Wam przed chwilą. I to jest Nude and Moist Makeup. Ten właśnie z konopią. Był zapieczętowany, ale akurat kończą mi się dwa podkłady, więc myślę, że mogę już otworzyć nowy. I to jest kolor 01, bo nie wiem, czy Wam mówiłam. I ten odcień wygląda tak. Jeden z moich też nowszych nabytków, Kobo Professional Pro Formula Full Cover Foundation. Jak widać, za 18,99 kupiłam ten podkład. Już Wam mówię, jaki to jest odcień. Jest to odcień 05 Porcelain. Już Wam pokażę też kolor. I tak wygląda odcień tego Kobo. Jest to jeden z takich najbardziej lejących się podkładów w mojej kolekcji. Ale też ten Wonder Match Lumi już zaraz stąd wyciągnę, bo on starczy mi może na 1-2 razy. Tutaj gdzieś zawieruszył i to jest ten podkład, który aktualnie używam, Giordani Gold Pure Euphoria Foundation i to jest odcień Porcelain. Też Wam pokażę oczywiście kolor. I tak wygląda ten Euphoria Porcelain z Oriflame, właściwie Oriflame Giordani Gold. Ładny odcień, ładny kolor. Ale właśnie te dwa podkłady już stąd jednak zabiorę, bo tego Wonder Match Lumi to już włożę do denka, a ten Giordani Gold to do łazienki zabiorę i naprawdę już jest go niewiele, nie wiem, czy tu zobaczycie, ale już naprawdę jest go bardzo mało. Trzy podkłady z Oriflame The One i to jest Everlasting Sync i Looskin Aqua Boost i Looskin Aqua Boost, tylko że inny odcień i pokażę Wam je oczywiście po kolei. I ten pierwszy odcień to jest Everlasting Sync Alabaster Cool. I tutaj mam tych drugich Vanilla Neutral oraz Porcelain Cool. Od razu Wam je pokażę. To jest ten z czerwonym paskiem i odcień Alabaster Cool. To są podkłady Aqua Boost, po lewej Vanilla Neutral, a po prawej Porcelain Cool. Kiedyś bardzo je lubiłam, a teraz twierdzę, że są mocno średnie. Jest dużo lepszych podkładów, Giordani Gold na pewno jest lepsze i Eveline. Dużo jest lepszych podkładów moim zdaniem, już raczej do nich wracać nie będę. Ostatni podkład, potem będą dwa kremy BB i już korektory, to AA Wings Healthy Wear Foundation i to jest odcień 301 Porcelain. Tak prezentuje się odcień tego podkładu z AA. Następnie mam dwa takie kremy BB z Missha i ten jeden to jest odcień 21, a drugi 23. Ten po lewej jest już taki leciutki, już prawie pusty, a ten 23 jest dość ciemny dla mnie, poczekam z nim jednak na lato. Oczywiście zaraz pokażę Wam ich odcienie, ale moim zdaniem te kremy BB są świetne. I po lewej kolor 21, a po prawej 23. No widać między tymi kolorami ogromną przepaść. Przechodzimy już do korektorów i na początek moje aktualnie ulubione korektory. Jak widać, ten jeden już jest sporo zużyty. Zużyłam już dwa opakowania tych korektorów, a jeden to odcień Light Porcelain. I tutaj po lewej mamy 02 Light Vanilla Warm, a po prawej Light Porcelain Cool. Dość w sumie wydaje mi się w miarę podobne do siebie kolory. Jedyne, co nie lubię w tych korektorach, to że dość szybko się kończą. Eveline mam jeszcze taki korektor, go używam najrzadziej, szczerze mówiąc, jest to korektor Wonder Match. Już Wam mówię, jaki to jest kolor. 01 Light Neutral. I odcień tego korektora prezentuje się tak, jest, wydaje mi się, bardzo jasny. W zakończeniu już na parę dosłownie użyć mam taki The Multitasker Concealer z Rimmel i ja nie lubię tego korektora, on jest strasznie dla mnie tępy, suchy, strasznie go widać pod oczami i w ogóle w każdym miejscu nie przepadam za tym korektorem. Też jak widać, tutaj strasznie się ulewa, jakoś tak nie mogę tego do końca jakoś domyć, ale pokażę Wam oczywiście odcień, to jest bardzo mocny korektor. Oczywiście komuś może się sprawdzić, ale ja raczej do niego wracać nie będę. I tak wygląda ten korektor, ten odcień na ręce. Ja mam odcień 020 Fair. Jak widać na ręce już można zobaczyć, że jest to dość mocny i ciężki korektor, przynajmniej tak mi się wydaje. Na wykończeniu mam też dwa inne korektory. Myślę, że skończę je w najbliższym czasie. Jeden to jest Lovely No More Dark Circles, a drugi Perfect to Last 24 godziny z Miss Sporty. Oba lubię, ale nie są to jakieś wybitne korektory. Raczej wybrałabym tamte z Eveline, te pierwsze, które Wam pokazywałam, ale oczywiście odcienie ich też Wam pokażę. I ten pierwszy to jest Lovely. Wydaje mi się, że to jest odcień 01, chociaż nie jestem w stanie się na pewno doczytać na tym opakowaniu. Mam już go dość długo, więc może dlatego tak ściemniał, ale jest to kolor 01, a Miss Sporty to jest kolor 001 Ivory i oczywiście jest po prawej stronie.
I to jest właśnie Perfect to Last 24 godziny. Tych trzech korektorów raczej nie będę tu zostawiać, tak samo jak tych dwóch podkładów. Wezmę je, aby je zacząć wykańczać i zużyć je już do dna. Korektor z AA Wings Healthy Wear Concealer i to jest chyba ten sam z tej samej serii co ten podkład, który Wam pokazywałam, i to jest odcień 20 Porcelain, to jest korektor według nich rozświetlający, już Wam pokazuję odcień. To jest dość nowa rzecz w mojej kolekcji, ale też powoli będę już ją zużywać. I tak wygląda odcień tego korektora z AA Wings. Też dość nowy nabytek, kupiłam to jakiś czas temu na promocjach, minus 80% chyba na drugą sztukę w Hebe. I jest to Pierre René Contour Concealer, korektor i odcień to jest aż 04. I tak wygląda odcień tego korektora 04 z Pierre René, ale musicie uważać, jeśli go otwieracie, bo jest dość płynny, wylał mi się trochę na spodnie, na szczęście niedużo, ale zwracam Wam uwagę, że jest dość płynny, trzeba uważać przy jego otwieraniu. Przedostatni korektor Bell It's a Match Concealer. Tak wygląda odcień 01 tego korektora z Bell. Ostatni, najmocniejszy z najmocniejszych, używam go tylko jak mam jakieś naprawdę nie wiadomo jakie niedoskonałość, bardzo chcę coś zakryć. Dermacol. I to jest najcięższe działo w mojej kolekcji. Nie mam pojęcia, jaki to ma odcień, niestety nie jest napisane, ale dosłownie rozprowadza się to jak maść, a nie taki, wiecie, korektor. Naprawdę na wyjątkowe sytuacje, jakieś, wiecie, pojedyncze wypryski, na jakieś wyjścia, które, wiecie, chcecie wyglądać super. Polecam Wam jak najbardziej. Na co dzień niestety nie jest to raczej dobre używanie tego Dermacolu. Przechodzimy do baz pod makijaż i ich mam bardzo mało, wydaje mi się, dosłownie kilka. Przebrniemy przez nie szybko. Pokażę Wam też odcienie, jeśli jakieś mają i jak się zachowują. I pierwsza to jest Eveline Better Than Perfect, Eveline Cosmetics Makeup and Care Formula. I ona ma jeden kolor, ale ja tej bazy nie lubię, już ją prawie zużyłam. Mam nadzieję, że skończy się jak najszybciej. Śmierdzi jak stara taka czekolada, właśnie taka, która jest już, wiecie, z białym nalotem. Odcień jej tak wygląda, ale jak rozsmarujecie ją na buzi, to kompletnie tego nie widać, kompletnie tego nie czuć, nie ma się co przejmować. Ale raczej do niej wracać nie będę i jakoś tak nie jest to baza, którą polubiłam. Bazy już tutaj też nie będę zostawiać, wezmę ją do łazienki, chcę ją wykończyć do końca, dam do takiego pudełka, gdzie mam kosmetyki właśnie, które chcę zużyć. W przeciwieństwie do niej druga baza z Eveline Cosmetics Wonder Match 3 w 1 Serum Primer, którą uwielbiam, jest to już moja druga baza. Jak widać, ona jest jeszcze zapieczętowana, ale myślę, że mogę otworzyć i pokazać Wam, jak ona wygląda. Ta baza wygląda tak i zachowuje się dosłownie jak krem.
Moim zdaniem jest świetna. Trochę za dużo sobie tutaj jej dałam na rękę, ale na dłoń, ale jest świetna ta baza i wchłania się naprawdę jak kremik, jak taki zwykły, lekki krem. Następnie baza z Lirene i to jest Instant 3 w 1 Smooth. I to jest taka ok baza, jak najbardziej jest fajna, natychmiastowe wygładzenie. Baza pod podkład, już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Jest taka ok, nie jest ani zła, ani nie jest jakaś świetna, ale myślę, że jest jak najbardziej do przetestowania. Prezentuje ta baza. I ona też zachowuje się jak taki krem. Ja oczywiście trochę za dużo tego na dłoń wycisnęłam, ale też fajnie się wchłania, jest dość fajna, nie śmierdzi. Wiecie, jest taka leciutka jak też krem. Następnie baza z Bell i ja też ją lubię, chociaż rzadko jej używam, raczej ona mi się wydaje, że jest taka na lato, może przez ten napis Frozen Strawberry Margarita, może dlatego, nie wiem, jakoś tak bardziej na lato jej używam, ale jest ok też jak najbardziej, można sobie zakupić, przetestować. I tak się prezentuje, też wygląda jak taki lekki krem, chociaż gęstszy niż trochę tamte bazy, które Wam wcześniej pokazywałam. I tak lekko może czuć tą lekką nutę truskawki, ale taką chemiczną. Baza z The One Oriflame Makeup Pro On Screen Finish Primer, taka zielona, ona jakiś czas temu wchodziła do katalogu, ona ma właśnie taki zielony kolor, zaraz Wam pokażę, ale niestety ona ma strasznie nieprzyjemny dla mnie zapach. Dajcie znać, jeśli ktoś ma, czy może ona mi się zestarzała i dlatego tak pachnie, czy już na początku tak pachnie. Ten zapach dla mnie jest taki średni, dlatego też rzadko po nią sięgam. Taki kolor ma właśnie ta baza. Jak się rozsmaruje, oczywiście robi się właśnie jak też taki, jak wszystkie inne bazy się zachowuje, ale ten smród chemiczny tej bazy jest dla mnie męczący i trochę często właśnie jak już posmaruję nią twarz, to też chwilę później jeszcze czuję to. Dajcie znać, czy ona po prostu jest już do wyrzucenia, czy tak te bazy akurat mają. Baza w mojej kolekcji to jest chyba z kalendarza adwentowego z NYX, jak się nie mylę, albo z Douglas, ale wydaje mi się, że z NYX. I przy okazji powiem Wam, że w tym roku chyba zdecyduję się głównie na właśnie kalendarz adwentowy z Douglas, ponieważ najwięcej rzeczy z niego używam i naprawdę jestem z nich zadowolona. Dobrze, przechodzimy dalej. NYX, taka malutka baza, 6 ml Pore Filler, Primer Base i to jest najbardziej silikonowa baza w mojej kolekcji. Najbardziej czuć w niej ten silikon, już Wam pokazuję, jak ona wygląda. I wygląda ona tak. Spróbuję się przybliżyć. I nie wiem, może zauważycie, ma taką dość inną konsystencję niż te wszystkie inne bazy, właśnie taką typową dla silikonowych produktów, mocno silikonowych. Już Wam pokazuję. Jak ją się rozsmarowuje, to czuć właśnie ten silikon pod ręką, pod dłonią.
Zależy, jeśli komuś to nie przeszkadza, to jak najbardziej ta baza jest fajna, ale jeśli ktoś nie lubi takiego właśnie satynowego, silikonowego wykończenia, to nie jest to coś dla niego, chociaż jak widać, no różnicę robi. Przechodzimy teraz do pudrów i ich już raczej nie będę swatchować. Pokażę Wam może jakieś ciekawsze, a tak to pokażę Wam, jakie się znajdują w mojej kolekcji i powiem może Wam, czy mi się podobają, czy nie, jeśli któryś już testowałam. Pierwszy Pierre René Professional, jest to odcień Compact Powder Soft Beige 05. Jak na razie mi się sprawdza, bardzo fajny puder. Kupiłam właśnie te dwie rzeczy na promocji w Hebe, 1 plus 1 i drugi produkt jest 80%. Jak najbardziej Wam polecam, jestem z niego zadowolona, tylko musicie lubić prasowane pudry. Wiem już, że moda raczej na te prasowane pudry przeszła w większości, ale ja dalej lubię i używam i wydaje mi się, że ten odcień jest właśnie taki dość jasny, 05. Wydaje mi się, że to jest właśnie drugi najjaśniejszy albo najjaśniejszy, jak widać u mnie na wykończeniu. Pewnie niedługo znajdzie się w denku. Następnie mam w takim opakowaniu, ale to nie jest już puder z Afektu, chociaż z Afektu też był świetny. Mam tu właśnie taki biały puder z Bitery się to chyba nazywa ta marka, Bitery chyba. I jest to jedyny puder, w którym koleżanka mi powiedziała, że ja wyglądam w nim tragicznie i lepiej, żebym go nie używała, więc jak na razie sobie tutaj leży i odpoczywa. Ale właśnie ten puder od Bitery to jest jedyny puder, w którym moja koleżanka powiedziała, że on źle wygląda na twarzy. Mamy taki puder z B, kolekcja Pumpkin Vanilla Cream Powder with Pumpkin Oil z olejem właśnie z dyni. I jest to bardzo fajny w odczuciu taki lekki, satynowy puder. Tylko niestety ten odcień jest dla mnie, chociaż w kamerze może tak nie wygląda, ale na tę porę roku jest na razie dla mnie za ciemny. Myślę, że na lato będzie ok. Mam nadzieję, że w końcu go tak mocniej przetestuję, ale właśnie ta kolekcja z Bell bardzo mi się podobało. Ja bardzo lubię jesień, więc stwierdziłam, że muszę go kupić. I jest to odcień 01 Spicy Vanilla. Taki puder Unica Color Loose Powder Banana, bananowy. Co prawda do środka jest już przesypany inny puder, szczerze mówiąc nawet nie pamiętam jaki, ale jeśli macie okazję, to te Unica kosmetyki naprawdę bardzo są fajne. Dość tanie, polecam sobie przetestować. Zazwyczaj i chyba jedynie można je kupić w Contigo, ale mogę się mylić. Następnie Eveline Cosmetics Variete Hydra Loose Powder i to jest właśnie z takim efektem chłodzenia. I on jest taki dość żółty, lekko bananowy, wydaje się ten kolor. Już Wam pokazuję. W środku tak ma taką gąbeczkę i to się otwiera.
I tutaj mamy taką siatkę, z której właśnie można nabrać sobie ten puder. I on właśnie jest taki fajnie drobno zmielony, bardzo fajny, ale do tego uczucia chłodu na twarzy trzeba się przyzwyczaić, bo dla mnie to jest do tej pory trochę dziwne, wiecie. Dość dziwne jest to uczucie, ciężko je opisać, trochę jakby mokrym pędzlem po twarzy się malować, coś takiego. Trzeba się przyzwyczaić, ale puder jest jak najbardziej moim zdaniem fajny i myślę, że kiedyś jeszcze do niego wrócę, jak mi się skończy. Dwa takie pudry z Wibo, ja je jeszcze kupiłam, jak chyba była w Rossmannie promocja, to minus 50%, dajcie znać, czy ktoś pamięta. I to właśnie były takie wkłady i zapasy do nich i można było sobie wymieniać to i to jest Wibo I Choose What I Want. I to jest prasowany puder bananowy, tylko sprasowany. I one są oba takie same dwa. I wygląda to właśnie tak, już trochę przeżyło, ale jak najbardziej to jest fajne, żeby zabrać sobie na przykład na jakąś podróż, bo jest to naprawdę malutkie opakowanie, na wyjazdach świetnie się sprawdza. Puder z Eveline, co prawda go jeszcze nie otwierałam, pozwólcie, że na razie nie będę go otwierać. On jest taki lekko rozświetlający. Z tego co ja pamiętam, bo już go kiedyś miałam, ma takie lekko rozświetlające drobinki, jest właśnie z kwasem hialuronowym. I tu w środku mamy taką ładną, dość ładną różową gąbeczkę, chociaż ja jej akurat nie używam, szczerze mówiąc. I w środku wygląda mniej więcej tak, jest to taki dość jasny właśnie, lekko rozświetlający puder. Mam taki puder, znam, on jest z odzysku i to jest właśnie Setting Pink Powder i on naprawdę ma taki dość różowy kolor, może tutaj zobaczycie. Nie będę go otwierać, ponieważ on nie wygląda już za dobrze. Ja też bardzo rzadko go używam, bo naprawdę jest dziwne to w użyciu, takie naprawdę różowy ten kolor, dość taki niezbyt za nim przepadam, ale myślę, że zużyję, ale więcej nie będę do niego wracać. Następnie mam puder sypki z Glam Shopu. Jest to puder 100% Glow, puder sypki Loose Powder. Ja nie wiem, czy go będę otwierać, on jest zamknięty, może go wystawię na sprzedaż, jeśli ktoś by był zainteresowany, to zapraszam. Jakoś mnie nie przekonuje, jest całkiem nowy. Tutaj jak widać jest zapieczętowany. Na razie nie będę go otwierać, jeszcze się zastanowię. I on mi się wydaje, ma taki lekko bananowy kolor, coś takiego. To tak, ni to taki jasny bardzo puder, ni to taki bananowy. Nie wiem, jak określić ten kolor, nie ma tu niestety napisane, ale właśnie próbuję Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Puder ryżowy z Paese, ma taki dość biały, bialutki kolor, jeszcze go nie używałam, nie otwierałam, ale myślę, że może w najbliższym czasie z niego skorzystam. Słyszałam o nim bardzo dużo opinii, ale niestety nie mogę się na razie wypowiedzieć, jak mówiłam, go jeszcze nie otwierałam. Puder z Lovely, ja go kupiłam kiedyś w Lidlu, Be Bread Rose Powder i on ma też taki kolor dość jaśniutki, prawie biały, ale biały to jeszcze nie jest. Też fajny puder, chociaż rzadko go używam. On ma też dość niefajne tutaj opakowanie.
Strasznie się to wszystko tutaj rozsypuje, trzeba uważać, żeby nie uwalić całej łazienki. Mam też taki puder z Lovely, Mineral Loose Powder i poleciła mi go kiedyś koleżanka, z którą kiedyś pracowałam i on też jest taki, ma jasny kolor, ale nie aż tak bardzo. Wydaje mi się, że na tę porę roku, lato jak najbardziej, chociaż go jeszcze nie otwierałam, muszę go w najbliższym czasie otworzyć, ale nie chcę też mieć otwartych nie wiadomo ile rzeczy naraz. W moich tutaj zbiorach znajduje się też taki puder z The One Stockholm i też jeszcze jest nieotwarty przeze mnie. Jest to taki puder, właśnie niedługo, za jakiś czas, w czerwcu kończy mu się data przydatności do zużycia. Jest to Makeup Pro Loose Powder, ja go jeszcze nie otwierałam. Dajcie znać, jeśli ktoś miał, czy w ogóle opłaca mi się go otwierać i testować. W kalendarza adwentowego mam też taką miniaturkę z NYX, jak widać 3,3 gramy, malutko, taki typowo biały, transparentny, wydaje mi się wykańczający, jak tutaj jest napisany puder. Myślę, że go zużyję, ale na razie jakoś tak nie jest mi z nim po drodze. Nowość w moich zbiorach jest to taki bananowy puder. Jest to puder z Revolution. Ja jeszcze go nie używałam, też go na razie nie będę otwierać. On ma taki właśnie lekko bananowy kolor, chociaż nie jest jakiś właśnie taki mocno bananowy jak te inne. Jak to widać 10 gram, pewnie będę go zużywać pół wieku. Jeśli macie, to dajcie znać, jak Wam się podobał, jak Wam się używało tego i czy jest godny właśnie polecenia. Dwa ostatnie pudry to są pudry typowe pod oczy. Rzadko ich używam, szczerze mówiąc często lecę jednym pudrem po całej twarzy, szczerze się przyznam, ale ten z My Secret jest jednym z moich ulubionych właśnie pod oczy, jakie używałam, chociaż nie używałam ich jakoś nie wiadomo jak dużo. Ten z Claresy mam właśnie z jakiegoś odzysku, szczerze mówiąc go chyba raz testowałam, nie mam jeszcze o nim jakiejś opinii wyrobionej, jak widać tu już niewiele go zostało, ale właśnie dostałam go chyba od koleżanki albo od kogoś, a ten kupiłam sama i jak widać też jest go tu jeszcze sporo do zużycia, ale myślę, że teraz lato, wiosna to będę częściej po niego sięgać, ale bardzo Wam go polecam właśnie, wydaje mi się, że te dwa akurat pudry są dość tanie i myślę, że warto w któryś zainwestować, żeby właśnie nie męczyć tak tej okolicy pod oczami jakimś cięższym pudrem. Ostatnia kategoria, jaką Wam dzisiaj pokażę, to fixer do utrwalania makijażu. Najlepszy i najmocniejszy w mojej kolekcji, też on będzie w haulu, bo dość niedawno go kupiłam. Wcześniej miałam też jedną butelkę i już mi się skończyła, jedno opakowanie. Jest to świetny fixer, nie jest na pewno do używania na co dzień, ale jakieś wesela, wyjścia, uroczystości, jak najbardziej. Jest to świetny fixer, prawie jak lakier do włosów działa, naprawdę ma taką moc moim zdaniem. I też ma taki atomizer właśnie, taki spray. Świetny jest, naprawdę utrwala bardzo mocno i trzeba uważać, żeby nie przesadzić. Właśnie nie jest to do używania na co dzień na pewno. Następnie mam taką mgiełkę, która była w kalendarzu adwentowym z Glam Shopu. I ta mgiełka, jak mgiełka jest ok, ale ten atomizer tej mgiełki jest po prostu tragiczny.
Nie wiem, czy to widzieliście, ale to jest tak tragiczny atomizer, że ja tylko czekam, aż mi się skończy jakaś inna właśnie mgiełka lub jakieś inne opakowanie, żeby tą mgiełkę tylko do innego atomizera przelać. Ten atomizer jest tragiczny. Mgiełka jest jak najbardziej ok, fajna, ale atomizer to jest najgorszy atomizer, jakiego niestety używałam. Następnie mam taką mgiełkę też utrwalającą z Oriflame The One. Już jej chyba nie produkują w tym opakowaniu. Ma nowe opakowanie, ale też była jak najbardziej godna polecenia i taka do używania na co dzień. Nie była jakaś bardzo mocna, ale taka do używania na co dzień jak najbardziej, to Wam polecam. Chociaż nie testowałam właśnie w tej nowym opakowaniu. Nie wiem, czy ono ma jakąś inną formułę, czy to po prostu tylko nowe opakowanie. Z mgiełki i fiksery właśnie przebrniemy szybko, bo ja nie mam ich jakoś dużo, zostało jeszcze kilka. I to jest Avon Mark Magix, świetna mgiełka, bardzo fajnie utrwala. Też wydaje mi się, że raczej do stosowania na co dzień albo kilka razy w tygodniu. Bardzo fajnie utrwala i jest dość mocno trzyma ten makijaż, fajnie go scala, bardzo Wam polecam. Nie mam dwie mgiełki z kalendarzy adwentowych i wydaje mi się, że one są prawie takie same, dość podobnie działają. Myślę, że też na co dzień można sobie spokojnie ich używać do utrwalania makijażu. Mam również dwa takie malutkie fiksery, jeden już jest w połowie wykończony, bo to jest jedynie 30 ml. Świetny fikser. Miałam właśnie kiedyś ten po lewej już chyba w większym opakowaniu, jeśli dobrze pamiętam. I jak widać, to ten po lewej jest taki przezroczysty, a ten po prawej jest taki dość złoty z drobinkami, chociaż tutaj właśnie te drobinki opadły mi już na dół, bo długo go nie używałam, to stało i opadły na dół, ale trzeba zwrócić uwagę właśnie, że to jest takie dość mocniej rozświetlający ten fikser po prawej stronie. Wiecie, zależy co kto lubi, ale jak najbardziej te fiksery też są godne przetestowania. Zwłaszcza fajnie sobie przetestować, jak to ma 30 ml, który Wam bardziej pasuje. Ja to kupiłam właśnie w zestawach świątecznych. I ostatni fikser, którego aktualnie używam, on jest już jak widać na wykończeniu, dosłownie została tu może 1/4 opakowania, na dniach go pewnie wykończę. Jest to I Love Revolution i zapach cranberry, czyli żurawina. Świetne, świetne na co dzień, nie utrwala to nie wiadomo jak, ale na co dzień jest super, uwielbiam tego używać. Myślę, że jakby było, jak skończę te, które mam oczywiście, jakby było to w większym opakowaniu, to myślę, że do tego pewnie wrócę i Wam serdecznie polecam. Tutaj do pudełka zużyłam rzeczy, które chcę zużyć w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że mi się to uda. I tak prezentują się moje mniej więcej ułożone kosmetyki. Jak mówiłam wcześniej, chcę, żeby za pół roku, za rok wystarczyła mi na wszystkie moje kosmetyki, na oczy, brwi, rzęsy, wszystko, twarz. Właśnie taka jedna przegródka, zobaczymy, czy mi się to uda. Trzymajcie kciuki. Mam zamiar jeszcze nagrać taki film odnośnie właśnie rzeczy do ust i do oczu, cieni do powiek. Dajcie znać, czy w ogóle chcecie, czy jesteście zainteresowani, zainteresowane takim filmem. I dajcie znać, czy coś macie. Oczywiście możecie mi doradzić coś ciekawego, jeśli macie jakieś ciekawe polecajki. Bardzo chętnie z nich skorzystam. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego dnia. Do następnego filmu. Pa!